Witam, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić swój własny kanał na YouTube. Wchodzimy w link, który jest tutaj podany w notatniku, później będzie podany w opisie i wyświetli nam się taka stronka. Tutaj mamy y, kanały. Wybieramy sobie jeden, który nam się spodoba. Mi się spodoba akurat ten. Później y, wchodzimy klik to download i to się nam nie ściągnie. I teraz patrzcie. Bierzemy prawym przyciskiem myszy, przyciskamy i zapisz grafikę jako. Można ją zapisać jako swoją, nie wiem, ulubioną literę albo słowem. Ja to wolę, żeby zostało tak. Bierzemy zapisz. Ja już tego nie robię, bo już to wcześniej zrobiłem. Dobra, wyłączam. Ten obraz możemy wyłączyć, ale ta strona musi nam zostać. Wchodzimy na swój kanał i mamy tutaj motywy, mamy różne opcje. Mamy różne opcje, motywy, moduły. Dobra. Teraz bierzemy pokaż opcje zaawansowane tutaj. I tutaj mamy. Ja wybierz plik i na swoim pulpicie mamy tutaj swoją liczbę trzydzieści dwa. Albo jak ktoś inaczej napisze, to jego sprawa. Bierzemy otwórz i czekamy, aż się nam zainstaluje. Na razie jest czarno. Jak widzimy, zadziałało. Teraz robimy wszystko zgodnie z stro- na stronie, w której jest pokazane. Kolory musimy powstawiać, żeby ładnie to wyglądało. Ja już powstawiałem. Bo niestety jak nie, tego nie zrobicie, to czasem, że jest... Pokazuje się, że jest kanał nasz, ale do połowy tylko, a później od połowy jest na przykład szare albo zielone, co jest bardzo denerwujące. Możemy też ustawić mm, takie zmiany, żeby to zmienić. Na przykład na niebieski. No i nam się zmieniło. Możecie kombinować ile chcecie. Jak wam się spodoba, to zrobicie. No to na tyle. Yy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie.